O godzinie 23:56 2 listopada 2025 roku Rosja popełniła fatalny błąd w obliczeniach. Wysoko nad Białorusią, po zniszczeniu Czernichowa wartych 1,8 miliarda dolarów, głos rosyjskiego pilota rozbrzmiał na otwartym kanale. Cysterny są solidne jak skała, misja zakończona sukcesem. Jednak Moskwa miała wkrótce dowiedzieć się, dlaczego ten sukces był wyrokiem śmierci. Zapomnieli o obietnicy, którą prezydent Zełenski złożył zaledwie tydzień wcześniej. Za każdy strategiczny zasób utracony przez Ukrainę Rosja straci dwa. I dokładnie 32 minuty później obietnica ta miała zostać dotrzymana. Nie kolejnym atakiem rakietowym, ale precyzyjnym zniszczeniem rosyjskich zdolności tankowania w powietrzu. O godzinie 22:47 z bazy lotniczej Machuliszcze na Białorusi w nocne niebo wzbiły się dwa ostatnie w pełni sprawne tankowce Il-78 M90A. Każdy z nich to latająca stacja benzynowa warta 150 milionów dolarów, przewożąca do 238 tysięcy funtów paliwa lotniczego TS-1. W eskorcie leciały cztery bombowce Tu-22M3 Backfire, stanowiące kolejną strategiczną siłę powietrzną o wartości 400 milionów dolarów. Nie była to tylko misja, było to demonstracja przytłaczającej siły. O godzinie 23:20 z czterech bombowców Tu-22M3 zrzucono łącznie 16 pocisków manewrujących KH-32, które leciały w kierunku Czernichowa z prędkością Mach 4. Uderzenie było niszczycielskie. Trzy magazyny HIMARS zniknęły w wyniku wtórnych eksplozji. Dwa amerykańskie radary przeciwbateryjne AN/TPQ-53 na zawsze zamilkły. W ciągu niecałych 5 minut Ukraina poniosła straty w wysokości do 8 miliarda dolarów. Rosyjskie bombowce po wykonaniu zadania rozpoczęły powrót do rosyjskiej przestrzeni powietrznej, jednak ich misja nie była jeszcze zakończona. Spragnione paliwa Tu-22 potrzebowały go, aby dotrzeć do bazy, więc dwa tankowce Il-78 ustawiły się nad południową Białorusią, aby je dostarczyć. Uważali się za niezniszczalnych, działając pod ochroną systemu obrony powietrznej przyjaznego kraju. Była to ich druga fatalna pomyłka tej nocy. Raport o zniszczeniach w Czernichowie trafił na biurko prezydenta Zełenskiego w Kijowie. Po chwili ciszy wydał on dowódcy sił zbrojnych zimne i precyzyjne polecenie. Operacja Jose Sniper 2.0 zostaje zatwierdzona. Pełną swobodę w wyborze terminu działania pozostawia się dowództwu taktycznemu. Rozkaz został przekazany dalej. W podziemnym bunkrze w Czernichowie generał podniósł wzrok z nad ekranu. Czekał na ten sygnał od wieczora 1 listopada. Przez 2 dni jego siły czekały w gotowości, pozostając w całkowitym bezruchu. Była to sterylna, cyfrowa zasadzka, zorganizowana na wysokości 16 tysięcy stóp nad ziemią.
6 Leleka 100 widm w zimnym powietrzu na dużej wysokości obserwowało teren przez wiele godzin. O godz. 0012 zobaczyli to. Rosyjska eskadra rozpoczęła przewidywalne schodzenie do wysokości 15 tysięcy stóp w celu uzupełnienia paliwa. Przez soczewkę termowizyjną Leleki na lewym skrzydle prowadzącego samolotu Il-78 pojawił się pojedynczy, świecący punkt. Sonda do tankowania, nagrzewająca się do temperatury 410 stopni Fahrenheita. Wciśnięto spust. Głęboko poniżej, w zamarzniętej ciszy lasu Narowlia, ożywiło się 8 Bayraktar TB2. Na ekranie radaru baterii S-400 w Baranowiczach nagle pojawiły się 4 cele o wysokim priorytecie, pędzące w kierunku suwerennej przestrzeni powietrznej. Automatyczny protokół systemu podjął logiczną, ale fatalnie błędną decyzję. 28 sekund później niebo rozdarło się, gdy 28 przechwytujących pocisków 48 N6DM wystrzeliło w serii, a każdy z nich kosztował więcej niż cała ukraińska eskadra przynęt. Przechwytujące pociski namierzyły cel i jeden po drugim 4 puste przynęty zostały zniszczone w jasnych błyskach światła. Poświęcenie zostało dokonane. 56 milionów dolarów najlepszej rosyjskiej obrony powietrznej zostało właśnie zamienione na latające pociski o wartości 40 tysięcy dolarów. Bateria S-400 została znacznie uszczuplona, a jej operatorzy wpatrywali się w puste wyrzutnie, zastanawiając się, gdzie jest druga fala. Ale ta sztuczka miała jeszcze jeden cel. Lokalna jednostka Pantsir S-1, również śledząca atrapy, otworzyła ogień z 30 mm działek, wypełniając niebo śladami pocisków. W ciągu kilku sekund opróżniła magazyny, tworząc krytyczne 30-sekundowe okno na przeładowanie, na które liczyli ukraińscy planiści. Po zneutralizowaniu zagrożeń naziemnych pozostały tylko eskortujące myśliwce. I co nikt nie mógł przewidzieć, rozwiązanie nadchodziło już ze stratosfery. Wystrzelona o godzinie 00:25 w pobliżu Charkowa, ukraińska rakieta balistyczna Hrim-2 osiągnęła wyznaczone współrzędne dokładnie o godzinie 00:28, nie eksplodowała z brutalną siłą. Zamiast tego detonowała na wysokości 17 tysięcy stóp, dokładnie nad prowadzącym Il-78, uwalniając głowicę bojową o podwójnym przeznaczeniu. I 1200 fragmentów wolframu rozerwało powietrze, tworząc chmurę zakłóceń odbijających fale radarowe. Jednak prawdziwą bronią był lokalny impuls elektromagnetyczny. Dla rosyjskich pilotów myśliwców świat stał się biały. Delikatna elektronika ich zaawansowanych radarów AESA została chwilowo przeciążona, zalewając ich wyświetlacze burzą białego szumu. Zostali ogłuszeni i oślepieni, dokładnie na 12 sekund. Z ciemności poniżej, lecąc zaledwie 150 stóp nad powierzchnią lasu, Cztery prawdziwe Bajraktary rozpoczęły ostateczny wznos. Była to zsynchronizowana, czteroczęściowa operacja przeprowadzona przez czterech ukraińskich pilotów. Pierwszy Bayraktar TB2-01 uderzył z północy, a jego laser namierzył niewielki, niewidoczny punkt światła na silniku numer 2 prowadzącego Il-78. Przez 9,2 sekundy promień utrzymywał się, a następnie wystrzeliła rakieta MAM-L. Uderzyła w silnik, przebiła gondolę, rozdrabniając łopatki wentylatora i zamieniając warte 15 milionów dolarów dzieło inżynierii w bezużyteczną kotwicę. Ogromny tankowiec gwałtownie się przechylił, a jego prędkość natychmiast spadła. Teraz był rannym, przewidywalnym celem. Niemal w tym samym czasie TB2-02 zadał najdelikatniejszy cios. Z północnego wschodu jego laser namierzył wzmocnione stalowe złącze, w którym sonda Tu-22 łączyła się z wężem tankowca. Jego pocisk działał jak szybkie ostrze, przecinając połączenie. Gejzer paliwa lotniczego, wylewający się z prędkością 180 galonów na minutę, został natychmiast rozpylony, tworząc ogromną, wysoce lotną chmurę oparów, która zaczęła otaczać uszkodzony tankowiec. Scena była gotowa. Paliwo było lądem. Potrzebna była tylko zapałka. Z południa dostarczył ją TB2-03. Jego laser znalazł pomocniczy zbiornik paliwa na lewym skrzydle Il-78, teraz spowity własną migoczącą chmurą paliwa. Jego pocisk MAM-L był inny. Jego głowica MAM-L, wypełniona materiałami wybuchowymi, detonowała przy uderzeniu, zapalając opary paliwa w kuli ognia o temperaturze 400 stopni. Ale plan Ukrainy był jeszcze bardziej bezwzględny. Uwzględniał drugi tankowiec. Podczas gdy załoga patrzyła z przerażeniem, TB2-04, zbliżający się od zachodu, namierzył ich prawy zbiornik pomocniczy. Jego pocisk był już wystrzelony, co stanowiło zabezpieczenie zapewniające całkowite zniszczenie. Pierwsze trzy pociski dotarły w tej samej przerażającej, ułamkowej sekundzie. O 00:28:30, dokładnie 0,8 sekundy po pełnym kontakcie CDC, sondy Tu-22 fizyka przejęła kontrolę. Głowica termiczna detonowała. Jej iskra trafiła w chmurę paliwa. Nie był to zwykły pożar, była to eksplozja paliwowo-powietrzna. Samo powietrze stało się bombą. 238 tysięcy funtów paliwa lotniczego zapaliło się w ogromnej eksplozji paliwowo-powietrznej. Czołowy Il-78 został zniszczony. Kręgosłup samolotu pękł w miejscu 42, rozrywając go na pół. Płonący wrak spadł z nieba pod kątem 47 stopni, zabierając ze sobą przywiązany Tu-22M3 jak kamień. Drugi Il-78 nie miał szans na ucieczkę. Fala uderzeniowa przegrzanego powietrza z pierwszej eksplozji dosowa Dosłowna ściana ognia Polsy przetoczyła się nad nim dokładnie w momencie, gdy czwarty pocisk przebił jego zbiornik skrzydłowy. W rezultacie doszło do katastrofalnej reakcji łańcuchowej. O godzinie 00:28:42 drugi, jeszcze jaśniejszy wybuch rozjaśnił krajobraz, zamieniając białoruską noc w chwilowy, straszny dzień. Rosyjscy piloci myśliwców, których ekrany w końcu oczyściły się po wybuchu EMP, widzieli tylko rozkwitające piekło w miejscu, gdzie wcześniej znajdowały się tankowce. Przez chwilę panowała oszołomiona cisza. Potem ogarnęła ich surowa furia. MiG-31 numer 216 wystrzelił pocisk dalekiego zasięgu R-37M o godzinie 00:28:38. Jego radar, wciąż się regenerujący, nie był w stanie uzyskać stabilnego namierzenia. Pocisk leciał bezładnie, mijając swój fantomowy cel o 18 mil. Su-35 numer 04 wystrzelił pocisk 9M96E2 7 sekund później. W chaosie jego głowica namierzyła największy fragment spadających szczątków, płonące skrzydło pierwszego samolotu Il-78 i bezskutecznie go zniszczyła. Trzeci pilot, lecący samolotem Su-35 o numerze 07, był jednak bardziej opanowany. Zignorował ogromne sygnały radarowe pochodzące od spadających szczątków. Wiedział, że sprawcy będą mali, nisko lecący i uciekający. Jego kamera termowizyjna skanowała ciemną linię drzew poniżej, szukając migotania ciepła, widma na tle zimnej ziemi. Znalazł jedno. TB-204, dron, który unieruchomił drugi tankowiec, był ostatnim, który się oderwał. Jego wektor ucieczki był o ułamek sekundy wolniejszy. To wystarczyło. Rosyjski pilot dostrzegł ulotny ślad ciepła nurkujący w kierunku lasu. Mocno przechylił swój flanker, nurkując za nim. Zamiast marnować pocisk na mały cel, zbliżył się na odległość 800 metrów i otworzył ogień z działa GSH-31. Strumień 30 mm pocisków przeleciał przez powietrze z prędkością trzykrotnie większą od prędkości dźwięku. TB2-04 SPB eksplodował, zamieniając się w chmurę włókna węglowego i elektroniki. Mały, drugorzędny błysk w nocy, przypis do głównego piekła. Zanim rosyjski pilot podniósł się do góry, wszystko było już skończone. 3 z 4 ukraińskich bajraktarów stopiły się z koronami drzew. Jeden z nich nie powrócił. Niewielka, ale gorzka cena za strategiczny majstersztyk. Cyfrowe pole bitwy zamilkło, ale strategiczna fala uderzeniowa dopiero zaczynała się rozprzestrzeniać. Bezpośrednie szkody były katastrofalne. Dwa tankowce IL-78M90A zniknęły. Dwa bombowce Tu-22M3, które spadły wraz z nimi jako szkody uboczne. Łącznie 560 milionów dolarów w najnowocześniejszym sprzęcie lotniczym Rosji, zredukowane do płonącego złomu na białoruskim polu. Ale prawdziwy koszt nie był mierzony w dolarach. Był mierzony w strategicznym paraliżu.
Po zniszczeniu tych dwóch samolotów Rosja miała mniej niż 8 sprawnych tankowców Il-78 w całej swojej globalnej flocie. Flota lotnictwa dalekiego zasięgu Duma Kremla została skutecznie unieruchomiona. Straciła zdolność do atakowania celów położonych głębiej niż 400 mil w głąb Ukrainy. Nie była to tymczasowa przeszkoda, ale sześciomiesięczna strategiczna kastracja. W panice pozostałe rosyjskie tankowce zostały natychmiast ewakuowane do bezpiecznego Omsku, położonego głęboko na Syberii. Ale koszmar Kremla dopiero się zaczynał. Operacja Jose Sniper była tylko początkiem ogólnokrajowej nocy zemsty. Podczas gdy cysterny płonęły na Białorusi, reszta Rosji była systematycznie niszczona. Setki mil na wschód 40 dronów dalekiego zasięgu luty uderzyło w rafinerię ropy naftowej w Riazań, jedną z największych w Rosji, zamieniając jej główną jednostkę destylacyjną w słup ognia widoczny z odległości 50 mil. W tym samym czasie w pobliżu Woroneża inna grupa dronów ominęła lokalną obronę powietrzną i zaatakowała zakład Elektron, kluczowy obiekt produkujący systemy naprowadzania dla dronów Geran 2, niszcząc linie montażowe awioniki. W Briańsku przeprowadzono najbardziej precyzyjny atak. Pojedynczy dron z ładunkiem wybuchowym nie zaatakował budynku, ale podstację trakcyjną zasilającą główną linię kolejową prowadzącą na front. Nie zniszczył on torów, a jedynie odciął zasilanie, paraliżując na kilka dni cały transport wojskowy. Nie była to seria odizolowanych ataków. Był to skoordynowany, wielopłaszczyznowy atak na system nerwowy rosyjskiej machiny wojennej przeprowadzony z przerażającą precyzją. Konsekwencje polityczne były równie szybkie. O 4:11 rano wściekły prezydent Łukaszenko zadzwonił do Putina. Pytanie było proste i gniewne. Powiedziałeś mi, że moja przestrzeń powietrzna jest bezpieczna. Wiadomość o udanym ataku elektryzowała sojuszników Ukrainy. Stany Zjednoczone i Polska wspólnie ogłosiły nowy pakiet pomocowy o wartości 5 miliardów dolarów, przyspieszając dostawy pocisków ATACMS i 300 dronów Switchblade 600. Przyjrzyjmy się ostatecznemu bilansowi. Operacja została rozpoczęta w odpowiedzi na atak na Ukrainę o wartości 1,8 miliarda dolarów. Całkowity koszt środków wykorzystanych do zemsty, w tym pocisk balistyczny, inteligentna amunicja i utracony dron, wyniósł około 8,5 miliona dolarów. Za tę cenę Ukraina zadała Rosji bezpośrednie straty materialne w wysokości 560 milionów dolarów. To zwrot z inwestycji w wysokości ponad 65 do 1. Nawet najlepszy fundusz hedgingowy na Wall Street nie jest w stanie zapewnić takiego zysku. Bitwa ta potwierdziła nowe prawo współczesnej wojny.
Zwycięzcą nie jest strona dysponująca najdroższymi samolotami, ale strona, która potrafi zamienić 0,8-sekundowe okno podatności na 6 miesięcy strategicznego paraliżu. Za pomocą 4 wiązek laserowych i 4 małych bomb. Ale to nowe prawo wojny nie było tylko teoretyczną lekcją. Wywołało natychmiastową i gorączkową walkę geopolityczną. Upokorzony i strategicznie osaczony Putin podjął działanie, które krzyczało desperacją. 6 listopada, zaledwie 3 dni po zniszczeniu jego cennych tankowców, Kreml ogłosił, że przyjmuje kontyngent ochotników z Korei Północnej. Wyjaśnijmy, co to oznacza. 10 tysięcy północno-koreańskich żołnierzy, którzy zostaną wykorzystani jako mięso armatnie na froncie, oraz 5 tysięcy inżynierów wojskowych, którzy będą odbudowywać infrastrukturę, którą ukraińskie drony systematycznie i gorączkowo niszczyły. Było to globalne przyznanie się do katastrofalnych strat w siłach ludzkich. Putin importował teraz żołnierzy z najbardziej odizolowanego państwa parias na świecie, aby utrzymać swoje linie. Posunięcie to wywołało również nową burzę w Azji, powodując stan najwyższej gotowości w Korei Południowej i Japonii. Reakcja Zachodu była natychmiastowa i zdecydowana. Jednak ich decyzja nie była oparta wyłącznie na spektakularnym sukcesie Ukrainy w powietrzu. Obserwowali również brutalną, krwawą rzeczywistość na ziemi. W pobliżu Pokrowska siły rosyjskie nadal posuwały się naprzód, wykorzystując potęgę XX wieku, aby zdobywać 34 mil kwadratowe terytorium tygodniowo, płacąc przerażającą, krwawą cenę za każdy metr. Widząc tę dwoistość, ukraińską błyskotliwość kontra rosyjska brutalna siła, Stany Zjednoczone i Polska nie zawahały się. Ogłosiły wspólny pakiet pomocowy o wartości 5 miliardów dolarów. Był on idealnie dostosowany do nowej rzeczywistości. 300 pocisków Switchblade 600, aby powstrzymać rosyjski postęp na ziemi, oraz pociski dalekiego zasięgu ATACMS potrzebne do powtórzenia strategicznych uderzeń, takich jak operacja Hose Sniper, na jeszcze większą skalę. Jednak to premier Szwecji, Ulf Kristersson, wyraził nową rzeczywistość europejską. W swoim przemówieniu z 6 listopada wezwał on do trwałej, długoterminowej izolacji Rosji zarówno przez UE, jak i NATO. Jego przesłanie było jasne. Nie chodziło już o negocjowanie zakończenia wojny. Chodziło o zbudowanie trwałej ściany militarnej, gospodarczej i politycznej wokół państwa zbuntowanego. Wezwał on do całkowitego i ostatecznego odcięcia dostaw rosyjskiego gazu oraz do rozpoczęcia nowej ery europejskich wydatków na obronność. Wyznaczono granice dla konfrontacji pokoleniowej. Tak więc wydarzenia z początku listopada wyznaczyły wyraźną granicę.
Z jednej strony Kreml ucieka się do ataków falowych i sojuszy z odizolowanymi królestwami. Z drugiej strony Ukraina udowadnia, że przyszłość wojny należy do tych, którzy potrafią wprowadzać innowacje, dostosowywać się i zamieniać największą siłę wroga w jego najbardziej katastrofalną słabość. Kolejny rozdział nie został jeszcze napisany, a te nowe bronie odegrają kluczową rolę. To prowadzi nas do strategicznego pytania dnia. Gdybyś był ukraińskim dowódcą otrzymującym tę nową pomoc, co byłoby priorytetem? Czy użyłbyś ATACMS do przeprowadzenia kolejnych ataków typu Jose Sniper w głębi Rosji, paraliżując jej logistykę z daleka? A może użyłbyś Switchblades i precyzyjnej amunicji, aby najpierw zatrzymać rosyjski atak w Pokrowsku? Podziel się swoją strategiczną decyzją i uzasadnieniem w komentarzach poniżej. Do zobaczenia.